Lech Poznań, dumny orzeł kibiców
Dobrze, dobrze. No właśnie, o to chodzi.
Jeżyce, Wilda, Święty Łazarz, Dębiec, Piątkowo Rataje. To tam historia ze współczesnością się miesza. O, Cytadela, Park Sołacki, Palmiarnia.
Jest tempo, dobrze, dobrze.
Tylko niektóre zielone miejsca mego miasta. Melodia unosi się nad Wartą, a Poznań tętni życiem. O, e, o.
Muzyka dla was.
O, o, o.
Tak jest, proszę się uwiecznić. D J Emhejcz, dobrze, pan tutaj naprawdę daje radę. Dobry kolor. <laughs> Dobry kolor. <laughs> Dobrze, dobrze. Dziękuję. O, piesek też ładny. <laughs> Spokojnie, spokojnie do mety, jeszcze trochę. Ładny kolor pan ma. To dzisiaj nowoczesny. O, tutaj, hello. Good, go faster. Kto zna Manieczki, to jest to, Ekwador. Powrót do przeszłości. Tak jest, tak jest, dzisiaj zielony. Dobrze, dobrze, spokojnie, trzymać tempo. No właśnie, tu dzisiaj Emhejcz gra. Dobry kolor! <laughs> Dobry kolor, powodzenia! Woo!
I proszę Państwa, biegnie kolejna chyba zawodniczka. Uuu, brawo! Brawo! Wspaniale! Beautiful! Sytuacja jest taka, że pogoda się robi. Brawo! Brawo! Szykuje się świetny wynik. Da pan radę, pan silny jest. Brawo!
To już koniec, to już koniec, koniec,
Brawo, brawo! Szacunek! Szykuje się wynik wspaniały! Zostało mało! Panowie, szacunek! W natarciu. O, teraz peleton! Coraz lepiej! I pogoda się robi! <laughs> Ajej.
To już, to już,
To już koniec.
to już, to już, to już, to już, to już koniec, to już
Jest koniec, koniec.
to już koniec.
Brawo, brawo dla peletonu! To już koniec. Już. Brawo, brawo! Na tarciu. Ha, ha, ha! Podwójne brawa, pani biegnie. Brawo dla pani, no naprawdę szacunek, szykuje się wynik wspaniały.
To już.
Brawo, brawo, brawo! Szykuje się wspaniały wynik! Gratulacje już teraz dla pana, już zostało mało! Szacunek ogromny! To już prawie koniec! Na razie baterie działają jeszcze. <laughs> Najwyżej przyjdę na głosik.
Biegacz z Poznania.
To jest moja piosenka z mojej płyty, także proszę posłuchać. <laughs>
Biegam w rytm serca, kroku dotrzymuję szybkości wiatru. Biegam śladami maratonów wzdłuż miejskich dróg i ścieżek. Moje nogi biją takt, a płuca pracują w rytm oddechu. Biegam, by poczuć wolność, by być bliżej nieba. Każdy początek jest trudny jak pierwszy krok na trasie, ale wiatr w moich włosach działa jak motywujący akcent.
Brawo, będzie piękny wynik!
Każdym kilometrem serce moje bije mocniej.
Do mety mało!
Biegam, by pokonać siebie, by osiągnąć więcej.
Szacunek!
Biegam po poznańskich ulicach, bo na nich czuję się najlepiej. Biorę udział w zawodach, aby z wiarą przebiec czekający mnie dystans.
Brawo! Uuu!